I zapraszam na otwarcie kolejnego Pixel Boxa. Muszę przyznać, że tematyki w ogóle nie pamiętam, więc zaraz się razem przekonamy, co tam w środku jest. Ojej, czy to Galactus? Galactic Buffet. Nie, przepraszam, Galactic Buffet, bo on zjadał planety, nie? No, dość memiczny, ale totalnie nie dla mnie. Chociaż ja lubiłam X-Menów, ale nie lubiłam Galactusa. Nie wiem, czy on w innych uniwersach też występował. W X-Menach na pewno był tych starych. No ale okej, taka koszulina. I oczywiście tradycyjnie w Pixelboxie naklejeczka i przypinka. Rozumiem, że to a propos Fantastyczna Czwórka, tak? Tak to się nazywało? Powiem wam, że już nie pamiętam. Jakby DC i Marvel to już wypadłam totalnie z obiegu, ale jest. Okej. A, już pamiętam, to były komputerowe rzeczy. Mamy, proszę bardzo, portfelik. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej. <laughs> Z klawiaturką, ale no nie rozkłada się zbyt fajnie, niestety. Tak jest, gramy na wsadzie. I tutaj taki zwykły, bardzo przyjemny w dotyku, ale powiedzmy sobie, trochę nie dla mnie. No i niestety nie rozkłada się tak fajnie, jakby mógł. Co tam dalej? Coś małego. Crash Bandicoot. Ja nie lubiłam, znaczy parę razy w niego zagrałam, ale go ogólnie nie lubiłam. Dobra, widzę, że tutaj mamy instrukcję otwarcia. Odfoliować, przypierdzielić i sprawdzić, co jest w środku, tak? Na tej zasadzie. No dobra. No to może zerknijmy. Jak już go mam, to zerknijmy. Okej. Ja? Okej. Można powiedzieć. I rozumiem, że to jakiś unikat, jak się świeci. Ale widziałam takie, to się Mr. Box nazywa, nie? Z Fallouta. Takich z Falloutów to bym się sobie chętnie pootwierała. Jakiś może Death Hub by się trafił. Okej, i proszę bardzo. O, jakie to jest śmieszne. Jakie to jest dziwne. I napis na całych plerach, nie? W ogóle nie wiem, czy pamiętacie, kim był Crash Bandicoot. To był Jamraj. <laughs> To był Jamraj. Takie zwierzątko istnieje. Okej.
Zerknijmy sobie. Aha, tu są. Tak to się jeszcze otwiera? Nie. Okej. Ja mam Golden Crusha, tak jest, Golden Crusha. Osobiście wolałabym chyba bardziej pomalowanego. A nie, przepraszam, nie Golden, ja mam brąz, sorry, brąz jakiś, tak? Nie, jeszcze inaczej. Brąz Crush ten. Tego mam, dobra. Osobiście wolałabym jakiegoś zwyczajniej pomalowanego, żeby widzieć kolorki, no ale okej, taki się trafił, nie? Dobra, i teraz przechodzimy już do gwoździa programu, ostatniej rzeczy. Największej i widzę, że jest Diabolo i jest, proszę Państwa, barbarzyńca. Akurat jedyna klasa, którą nie gram, bo za nią nie przepadam. Co za przypał. Ale ogólnie wielkie jest to pudło. Żebym zrobiła troszkę miejsca. No, jest mocarny. Nie powiem. No, powiem tak, wolałabym nekromantę, nie? Wolałabym nekromantę. Ale jak mam być szczera, to wcale źle nie wygląda. Skórę ma taką strasznie niepomalowaną, niewycieniowaną, ale poza tym spoko. A nie, to są naklejeczki. O, ale śmierdzą. O, naprawdę bardzo śmierdzą. <laughs> Taką, wiecie, farbą drukarską. Ja lubię ogólnie ten zapach, ale o, no, leci, leci smrodek. Powiem wam takie średnie. Jakoś tak. Lepiej by mogło być. Blizzard umiecie lepiej. Dobra, są naklejeczki. Ja tu widzę jakiś ten tajemną paczkę. Aha, dobra, rozumiem, że to jest ten Mystery Weapon, który miał być w gratisie. Okej. Okay. Toporek. O, nawet jest ładny, powiem wam. Kurczę, to jest taki leciuteńki plasticzek, nie? Ale jest ładny, ładnie jest odlany. Nie powiem, że nie. Fajny, spoko. A co tam było w ogóle? Okej, czyli nam się trafił ten. Osobiście najbardziej oczywiście wolałabym od nekromanty coś, ale okej. No w ogóle wolałabym figurkę nekromanty, nie? No ale jak już otwieramy, to zerknijmy na tego. O, może tu. Zerknijmy na tego barbarzyńcę. Dobra, no i może zerknijmy na akcesoria. To jest chyba zapasowa głowa, chociaż wygląda strasznie creepy. Nie wiem, czy barbarzyńca miał taki hełm w Diabolo. Tak jak mówię, to jest jedna z nielicznych klas, którymi w ogóle nie gram. Jest młot. One są trochę powyginane, wiadomo. Trzeba by to trochę poprostować, ale też zupełnie nieźle to wygląda. Ogólnie za to jest odpowiedzialny McFarlane.
Toporeczek. Ogólnie same odlane jest zupełnie nieźle, tylko malowanie jest takie dość skromne. Ten to już w ogóle się bardzo wygiął, <laughs> nie? Taki bananek się z niego zrobił. No ale wiecie, do odgięcia, nie? Do odgięcia. Ale sam kształt, nie? Tu mamy nawet takie wyszczerbienie, nie? Tutaj. Także fajnie to wygląda, nie powiem. Myślę, że jakby samemu sobie troszkę podmalować, to by było zajebiście. O, ja to wszystko, nie? Prostuję odruchowo. Taki bardziej ozdobny. No i ten, który był tą premium. Rzeczywiście jest najładniej wykonany, to trzeba przyznać. Tu rozumiem wilk. Jakby bardzo spoko. No i sama figurka, powiem wam, jest naprawdę zupełnie niezła. Ta podstawka to jest taki, wiecie, plastik jak na żołnierzyki, nie? Taki strasznie ubogi, ale patrzcie, jak ona jest fajnie pomalowana. Trochę brudów, takie zagłębienia i to naprawdę zajebiście wygląda. Także, no, powiem wam, że aż jestem zdziwiona. W pudełku wyglądało dużo gorzej niż bez tej całego plastiku. Także naprawdę tu są takie szczegóły, jest faktura na gaciach, na tym. Także jak najbardziej. On ma tutaj takie <laughs> rączki. Jest trochę dynamiki. Skóra jest bardzo kiepsko pomalowana, sami zresztą widzicie, nie? Powiedziałabym nawet, że odcień trochę się nie zgadza z tym, co jest na brzuchu, na rękach, nie? Ale hełm i ta czacha wyglądają super. Tu wygląda super. Dłonie się ruszają w takim małym zakresie, ale jednak, więc dowolnie można sobie tam broń w nie włożyć. Tu reszta figurki jest sztywna, nie? Tylko te dłonie się ruszają. No i głowę można dekapitować, ale to wolę nie, bo tutaj takie delikatne ma dość elementy. Także tak się to prezentuje. No powiem wam, figurka naprawdę nie zgorsza. Tylko dlaczego to nie jest, wiecie, czarodziejka, łotrzyk, a najlepiej też nekromanta. Ale dali mi barbarzyńcę, którym w ogóle nie gram, nie? Ja zawsze normalnie mam takiego pecha. Ale ogólnie jak patrzyłam na internecie na te właśnie McFarlany z Diablo, to wydawało mi się, że wygląda to dużo gorzej, ale nie, jednak jest całkiem spoko. Wiecie, że ja lubię Diablo. Zbieraliśmy już na streamach na dwa popy, które mam. Także no może się trzeba jeszcze nad tym McFarlanem zastanowić. No zobaczymy. Dobrze, i to był już cały Pixel Box. Jak wam się podobał? Dawajcie znać w komentarzach. Do usłyszenia.